Cześć, jestem Kinga.
Cześć, jestem Szymon.
Uczęszczamy do Zespołu Szkół imienia Wincentego Witosa w Suchej Beskidzkiej.
Jesteśmy uczniami klasy trzeciej Technikum Żywienia i Usług Gastronomicznych i dzisiaj przygotujemy tartę na kruchym cieście z pieczarkami i porem z sosem śmietanowo-czosnkowym. Zapraszamy Państwa do oglądania.
Zapraszamy. Cześć,
No już jest.
Oto tak prezentuje się efekt końcowy naszego dania. Oprócz świetnego wyglądu i smaku, jaki ta potrawa posiada, zawiera dużo składników odżywczych, które pozytywnie wpływają na nasz organizm. Szczególnie pieczarki, które są głównym elementem naszej potrawy, posiadają wartościowe białko, błonnik oraz dużo przyswajalnych tłuszczów. Ponadto wraz z nimi dostarczamy organizmowi potasu, selenu, miedzi, jodu oraz witamin A, E, D i witamin z grupy B. Dodatkowo pieczarki są syte. Temu danie te sprawia, że czujemy się pojedzeni na dłużej i nie musimy sięgać po niezdrowe dla nas przekąski.
Dania z pieczarkami są świetnym wyborem na różne imprezy okolicznościowe, typu spotkanie rodzinne bądź imprezy w gronie przyjaciół. Plusem takich dań jest to, iż pieczarki są dostępne przez cały rok. Zachęcamy do wykonania naszej tarty i dziękujemy za obejrzenie naszego filmu.